Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy. Dzisiaj znajdujemy się przed kamienicą numer 13 w Kętach, słynną już kamienicą, która została wyremontowana za prawie 5 milionów złotych. Jest to sztandarowa inwestycja burmistrza Krzysztofa Klęczara. Dzisiaj pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda w środku. Zapraszam.
Kamienica Rynek 13 będzie to miejsce aktywności mieszkańców, przeznaczone dla mieszkańców miasta Kęty oraz gminy, dla ich potrzeb, dla ich kreatywności, aktywności. Będą tutaj miały swoją siedzibę organizacje pozarządowe, mediateka, sala imieniem patrona Kęt, świętego Jana Kantego. Również ogłosiliśmy konkurs dla przedsiębiorców na stworzenie w tym miejscu kawiarni połączonej na przykład z czytelnią, antykwariatem lub księgarnią. Będzie tutaj też duża aula, którą będziemy mogli podzielić również na sale przeznaczone dla organizacji pozarządowych. Będzie tutaj działała również warsztatownia, sala przeznaczona dla pasjonatów rękodzieła i różnego rodzaju warsztatów.
Dobrze, gmina pozyskała na ten cel dotację, tak? Jak to wygląda finansowo?
Gmina pozyskała na ten cel dotację z programów przeznaczonych na rewitalizację i nasz wniosek otrzymał dofinansowanie, które było przeznaczone na remont tego miejsca, ale również na wyposażenie.
Dobrze, czyli tutaj siedzibę będą miały organizacje pozarządowe, właśnie ta kawiarnia i mieszkańcy będą mogli sobie tutaj przychodzić, tak? Spędzać czas. Kiedy będzie otwarcie i jak to będzie wyglądało?
Otwarcie planowane jest w miesiącu marcu. Jak będzie wyglądało, to myślę, że Państwo sami zobaczą. Wszystko też jakby jest dla nas przeciwnością jest, prawda, epidemia i to, że po prostu nie możemy otworzyć to tak szeroko dla mieszkańców, jakbyśmy to chcieli i planowaliśmy. Ale myślę, że z biegiem czasu wszystko się ułoży i mieszkańcy będą mogli również tutaj z tego miejsca korzystać.
A co mieszkańcy będą mogli tutaj robić?
Dla mieszkańców będziemy przygotowywać bardzo dużą ofertę. Będzie tutaj możliwość jakby takiego spędzenia czasu. Na przykład będzie tutaj przeniesiona troszeczkę czytelnia z biblioteki, więc osoby będą mogły skorzystać w mediatece z wypożyczania filmów, ale również przyjść i przeczytać gazetę w sali patrona świętego Jana Kantego. Będą organizowane warsztaty. Będziemy współpracować również z Domem Kultury, z muzeum, tak aby te jednostki również u nas mogły jakieś tam działania, które będą chcieli u nas również realizować. Będziemy współpracować również ze stowarzyszeniami i fundacjami, które działają na terenie Kęt, ażeby ich promować, ażeby oni pokazali swoją działalność, zachęcili ludzi do działania w organizacjach pozarządowych oraz będziemy współpracować również z organizacjami, które działają na terenie całego kraju, które proponują różnego rodzaju formy aktywności dla mieszkańców. Marzymy o tym, aby tutaj powstało również Centrum Wolontariatu oraz przede wszystkim chcemy prowadzić taką działalność typowo dla mieszkańców, czyli ktoś, kto będzie chciał zorganizować, dajmy na to turniej gier planszowych czy brydża. Będą te osoby mogły tutaj przyjść, spotkać się, spędzić czas i w taki sposób aktywny też realizować swoje pasje.
Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
I zapraszamy wszystkich mieszkańców na otwarcie tego wyjątkowego miejsca już w marcu.